Śluz szyjkowy. Śluz szyjkowy to wydzielina pojawiająca się w pochwie, której skład jest skorelowany z faz cyklu menstruacyjnego kobiety. Obserwacja luzu szyjkowego ma znaczenie w monitorowaniu płodności i bywa wykorzystywana przez wiele par podczas planowania potomstwa. Nale kreska Y podkreśli, i kreska warto diagnostyczna tego parametru jako wyznacznika płodności jest trudna do oszacowania. Nale kreska Y oceni W P B w czynników dodatkowych modulujących jako wydzieliny pochwowej. Śluz szyjkowy to rodzaj wydzieliny luzowej produkowanej przez gruczoły szyjki macicy. Ilo, konsystencja, a tym samym zabarwienie ściśle skorelowane ze S T N hormonów płciowych kreska eckich dwukropek progesteron oraz estrogeny. Faza cyklu menstruacyjnego ma przebokreska N na jako wydzieliny pochwowej. Za produkcję wydzieliny luzowej odpowiada gruczoły wydzielnicze zlokalizowane w otoczeniu szyjki macicy, które w ciągu doby wytwarza dwadzieścia do sześćdziesięciu miligramów luzu, którego ilo sukcesywnie wzrasta i w czasie okołoowulacyjnym, czyli największej płodności wynosi nawet sześćset miligramów w ciągu doby. Tak jak zostało nadmienione na początku, konsystencja luzu, a tak kreska E ilo ściśle korelowane z faz cyklu menstruacyjnego oraz płodności. W związku z tym wydzielina pochwowa albo ma za zadanie ułatwi, albo utrudni pasa kreska plemników do uwolnionej komórki jajowe celem zapłodnienia. S K B A T, luzu szyjkowego biorce pod uwagę budow chemiczny luzu szyjkowek, o około dziewięćdziesiąt S K B A D u stanowi woda. W zale kreska noci od fazy cyklu menstruacyjnego, luz szyjkowy jest bardziej lub mniej uwodniony. W połowie cyklu, a wice w czasie okołoowulacyjnym blisko dziewięćdziesiąt osiem to woda, a tylko dwa to pozostałe S K badniki.
S to przede wszystkim elektrolity, w tym wapń, przecinek sód, przecinek potas oraz związki organiczne, to jest glukoza, aminokwasy oraz białka. Głównymi przedstawicielami tej ostatniej grupy jest mucyny, które odpowiadają za lepko luzu. Ponadto w niewielkim S T kreska eniu, luz szyjkowy zawiera cynk, przecinek miedź, przecinek kreska elazo, wolne kwasy tłuszczowe. Udowodniono, i kreska w niewielkim S T kreska eniu wzbogacony jest o enzymy, to jest amylaz czy substancje hormonalnie czynne prostaglandyny. Badajce wydzielin pochwow w mikroskopie dostrzegamy jej budow o charakterze sieci micelarnej, w której jest tak zwany przewity, czyli miejsca wolne mokce pomieć i rednic nieznacznie mniejszni kreska giebówka plemnika. Jest to rodzaj zabezpieczenia, który nie pozwala na przenikanie do komórki jajowej komórek rozrodczych męskich poruszających się do kreska o wolniej. Śluz szyjkowy w okresie płodnym. W okresie płodnym, A Z W baszcza okołoowulacyjnym ilo wydzieliny pochwowej zwiększa się względem początkowego czy końcowego etapu cyklu menstruacyjnego. Śluz ten nazywamy estrogennym, dlatego kreska E jego morfologia jest zale kreska na oddziałania w bani estrogenów. Śluz szyjkowy charakterystyczny dla tego okresu daje poczucie wilgoci w pochwie, jest bliski i rozciągliwy. To wszystko zapewnia swobodny pasa kreska męskich komórek rozrodczych do komórki jajowej i przyczynia się do zapłodnienia. Ponadto same skabat tego luzu jest bardzo przyjazny plemnikom. Zawiera substancje, które działają ochronnie przed kwanym rodowiskiem pochwy. Śluz szyjkowy zatem spełnia kilka zasadniczych funkcji. Po pierwsze pozwala na filtrację komórek plemnikowych i przepuszczane jest tylko te zdrowe, co jest zagwarantowane przez się poprzez widoczny w obrazie mikroskopowym z wolnymi przestrzeniami tylko dla zdrowych plemników.
Po drugie, dzięki swoim właściwościom pozwala na transport plemników do celu. Po trzecie ma te kreska działanie polegające na przystosowaniu plemników do dalszej drogi. Śluz szyjkowy w okresie niepłodnym. W przeciwieństwie do luzu szyjkowego w okresie płodnym, kiedy organizm pozostaje pod wpływem estrogenów, luz szyjkowy w czasie działania progesteronu ma działanie odwrotne. Jego zadaniem jest uniemożliwienie komórkom plemnikowym dotarcie do komórki jajowej. Dzieje się to dzięki zmianie charakteru luzu. Staje się on gęsty i nierozciągliwy, co nie pozwala na przenikanie plemników do komórki jajowej. Kiedy obserwowa luz szyjkowy? Obserwacje luzu szyjkowego jest niezwykle istotne w okresie, w którym para planuje potomstwo. Przy zachowaniu zdrowego trybu kreska życia, zbilansowanej diecie mokreska na oszacowa, w którym momencie warto współkreska Y, aby doszło do zapłodnienia? Nie badamy luzu szyjkowego znajdującego się we wnętrzu pochwy, ale k kreska tego dnia w porze porannej na le kreska Y po oddaniu moczu delikatnie zetrze jego resztki, a następnie podetrze się drugi raz i wówczas na papierze toaletowym pozostaje latowej wydzieliny pochwowej. Nale kreska Y oceni jej wygląd, po dotknięciu okreli rozciągliwo, a u kreska Y wajce zmysłów sprawdzi zapach, który mokreska E by pierwszym objawem infekcji. Nale kreska Y pamięta, i kreska brak luzu to tak kreska E obserwacja i świadczy o dniach niepłodnych. Wszystkie te informacje nale kreska Y skrupulatnie zapisywa. Śluz szyjkowy odgrywa ponadto rolę u kobiet w ci kreska Y. Otu kreska, G S T, luz pojawiający się w tym okresie tworzy tak zwany czop luzowy, który ma na celu zamknięcie wiatr na szyjki macicy. To uniemożliwia odbywanie płynu owodniowego, a ponadto działa ochronnie, p bakteryjnie, na rozwijający się płód.
W miarę zaawansowania wieku kreskowego i rozwierania szyjki macicy czop zaczyna stopniowo wydalać się. Najczęściej przypada to na i okres porodu albo czas bezpośrednio przed.